Teraz co może powodować nam błędy złego ustawienia rozrządu, jeżeli rozrząd ustawiony jest dobrze? Tak trochę to nie ma sensu. Otóż koła zmiennych faz rozrządu, które w B M W nazywają się vanos.
O vanosach słyszał chyba każdy właściciel współczesnej B M ki. W silniku są dwie sztuki.
Koło zmiennych faz mamy zdemontowane. To jest koło wydechowe, czyli dokładnie to, na którym był błąd. To koło jest przykręcone do wałka rozrządu i po nim pracuje łańcuch rozrządu. To koło powoduje, w zależności od tego, czy wałek ssący, czy wydechowy, przyspieszenie bądź opóźnienie wałka rozrządu względem pracy wału korbowego. W jaki sposób odbywa się sterowanie? Idąc od początku. Najpierw mamy elektryczny aktuator, z którego o, wysuwa nam się pręcik. Wysunięcie tego pręcika powoduje otwarcie zaworu. Ten pręcik naciska nam na mechaniczny zawór, który jest w śrubie. Śruba poprzez kanały wpuszcza nam olej do vanosa i ciśnienie oleju powoduje jego przestawienie. Teraz co podejrzewam? Tutaj jest sitko. Zazwyczaj to sitko, tutaj też, ulega uszkodzeniu. Rozrywa się, wpada do zaworu, mechanicznie go blokuje. Nie mamy wtedy możliwości zamknięcia dopływu oleju do vanosa ze względu na zacięty zawór. Olej cały czas się przedostaje i cały czas powoduje nam przestawienie rozrządu, nawet wtedy, kiedy tego nie potrzebujemy. I stąd te błędy. Teraz moja diagnoza potwierdziła się, moje przypuszczenia. Brakuje sitka, na pewno zostało wepchnięte do zaworu. Również jego pozostałości mogły dostać się do koła zmiennych faz rozrządu, więc po prostu wymienimy cały zestaw. I na wydechu, i na ssącym.
Wszystko po to, by do tematu nie wracać przez kolejne sto tysięcy kilometrów.
Tutaj mamy porównanie nowego i starego zaworu. W nowym mamy sitko całe, w starym, jak widać, dziurawe. Jeszcze jest jedna rzecz, jak naciskamy na sam zawór, niestety nie jestem Wam w stanie tego pokazać. Lewy się zacina, ja czuję, jak on twardo chodzi. Nie jest to płynna praca, nowy pracuje idealnie, więc wiemy, że to sitko po prostu jest w środku i coś nam blokuje. Te vanosy do konkretnie tego modelu silnika charakteryzują się zaskakująco niską ceną. Zazwyczaj cena jednego vanosa oscyluje w zamienniku, oscyluje w okolicy tysiąca do tysiąca pięciuset złotych. Do tego silnika nowe vanosy w zamienniku, które są bardzo dobre i wytrzymują tyle samo co oryginały, to koszt, uwaga, niewiele przekraczający dwieście złotych.
Profilaktyczna wymiana drugiego vanosa w tym przypadku nie zrujnuje budżetu właściciela.
Około trzech tysięcy wyjdzie naprawa tego silnika. Wymieniliśmy vanosy, śruby, czyli właśnie te zawory, aktuatory. Do tego jeszcze dojdą nam uszczelki i fura będzie gotowa. Mam nadzieję, że to rozwiąże problem braków mocy, nierównej pracy silnika. Złożymy? Sprawdzimy.
Teraz wystarczy już tylko wszystko poskręcać i podpiąć kompa, by upewnić się, że błędy zniknęły.
Po pracy silnika wnioskuję, że jest dobrze, ale to utwierdziło mnie już na sto procent w przekonaniu, że tak jest ok. Nie ma żadnych błędów, silnik pracuje po prostu idealnie, jeżeli trzy cylindry mogą pracować idealnie. Ale jak na trzycylindrówkę, umówmy się, jest całkiem nieźle. Teraz zostało mi poskładać plastiki, a może bardziej chłopakom. Poskładać plastiki, jechać na jazdę próbną, ale to już będzie czysta przyjemność i formalność. Już wiem, że jest dobrze. Usterka rozwiązana.